ActiFit kwitnie, dostał skrzydeł. Pierwsza taka inicjatywa, Masterclass Zumba z Martą Książak. Wprowadzamy nowe formy Zumby. Zaczynamy od podstawowej Zumby fitness, później dodajemy na krzesłach i na koniec będzie na stepach. Klub ActiFit wychodzi naprzeciw potrzebom klientek.
To jest sposób na życie. To jest sposób na rozładowanie emocji, na relaks. I wszyscy, którzy przychodzą na zajęcia, też tak samo to odczuwają. I mają podobne odczucia i podobną energię. Zumba daje taką pozytywną wibrację. Od zawsze tańczyłam, od zawsze taniec był gdzieś bliski, a Zumba to są zajęcia fitnessowe zainspirowane tańcem. I inspiracji tanecznych mamy tutaj bardzo dużo.
ActiFit to są zajęcia dla wszystkich, dla młodzieży, dla dzieci, dla aktywnych mam. Trwamy w tej akcji, dla dzieci, dla mam z dziećmi, dla wszystkich generalnie. Teraz nowy twór, trening taki na bazie crossfitowej, CTS tworzymy, więc mnóstwo, mnóstwo atrakcji przygotuje ActiFit.
Bardzo intensywnie Zumba się rozwija w całej Polsce, a teraz od około 1,5 roku widać to bardzo, bardzo tak mocno, że w Polsce jest taki boom na właśnie Zumbę. Zawsze każdy może przyjść na Zumbę. Jak robię grupę, która jest grupą nową, jak przychodzą panie, które przychodzą pierwszy raz, to staram się pokazać im wszystko od początku, żeby miały dużo satysfakcji z tego, że one wszystko potrafią zrobić. Aczkolwiek prowadzę Zumbę z dziewczynami od 3 lat. I dziewczyny od 3 lat systematycznie chodzą na zajęcia. Czasami jest sytuacja tego typu, że jak pani przyjdzie do takiej grupy, gdzie dziewczyny już 3 lata tam szaleją, no to się może zagubić. Dlatego też proponujemy od nowego sezonu, na przykład teraz mamy niedługo październik i zaczynamy nowe zajęcia. I zapraszamy serdecznie właśnie wszystkie panie, które chcą zapoznać się z Zumbą, bo ja rzeczywiście szaleję, ja jestem bardzo wymagającym instruktorem, ale jak zaczynamy zajęcia z nową grupą, to zaczynam naprawdę spokojnie i z bardzo prostymi, łatwymi krokami.
Kocham Zumbę. Co mi daje Zumba? Daje mi radość, energię, spotykam się ze swoimi wspaniałymi koleżankami, to jest jedyny moment. Także pogadać, potańczyć, zrelaksować się, o tak.
Na pewno przynosi dużo efektów. Tak jak mówiłam, mam lepszy humor, relaksuję się po pracy i oprócz tego, no wiadomo, troszeczkę ta forma się poprawia.
Zawsze po zumbie, mimo że jest to męczący sprzęt, ja zawsze się czuję, jakbym miała więcej jeszcze energii niż przed tym, jak przyszłam na zumbę. Lepsza kondycja, lepsze samopoczucie.
Już od 2 lat i sprawia mi to ogromną radość i mam przez to mnóstwo energii i dlatego tutaj przychodzę.